Okay, baby, jump in. Yes, good girl. Okej, kochani, zabieram mojego kochanego psiaka, Lunę. Mój nowy kochany psiak, bo mam ją dopiero od 2 tygodni. Mamy ją, adoptowaliśmy ją, ale to już widzieliście w innym odcinku. Natomiast dzisiaj, kochani, chciałabym Wam opowiedzieć o tym, jak to zostałam Amerykanką. A, koniec Polki w Ameryce, teraz będzie Amerykanka w Ameryce. I dzisiaj też będę miała taki akcent, że nawet moja Luna się zdziwiła, w ogóle co ja jestem, bo ja już nie jestem Polką, ja jestem Amerykanką, rozumiecie? No. <laughs> Lecimy z tym odcinkiem, opowiem Wam co i jak to się stało, że zostałam Amerykanką. Dobra. Jedziemy do dog parku. <laughs> Siadaj sobie tam, Luna, bezpiecznie, albo sobie po prostu patrz. Otworzyłam jej też okno, żeby mogła sobie dziewczynka patrzeć przez okienko. Dziewczynka wygląda zza okienka. Słuchajcie, ta moja droga do tych papierów. Każdy ma swoją historię, wiecie jak to jest. To jest tak, że najcięższym aspektem życia tutaj w Stanach Zjednoczonych, zamieszkania w Stanach Zjednoczonych, to jest właśnie kwestia papierów. Teraz to jest też bardzo, wiadomo, kontrowersyjne, jeśli chodzi o ten urząd imigracyjny, o tę administrację Trumpa, tych agentów ICE. Natomiast o tym wszystkim opowiadam na moim kanale politycznym Popo w Ameryce, gdzie możecie sobie pooglądać taką satyrę polityczną. Opowiadam właśnie o tym, co się dzieje w tym momencie w Stanach Zjednoczonych i dużo dostałam komentarzy po tym, jak zrobiłam storkę Wam, że zostałam Amerykanką, to dostałam sporo właśnie komentarzy, że szkoda, że podczas tej administracji, że teraz to nic, czym powinno się chwalić i tak dalej. Natomiast ja uważam to za olbrzymi sukces, ponieważ tak jak mówię, zdobycie papierów jest jednym z najcięższych aspektów tutaj życia w Stanach Zjednoczonych, najbardziej skomplikowanych. Jest za mało pracowników, którzy tym się zajmują. Te prawa są stare, nie były przepchnięte od wielu, wielu lat. Trzymaj się tam, Luna, usiądź najlepiej. Jeszcze szczeniak, jeszcze ją tutaj uczymy socjalizacji i w ogóle trenujemy, także W każdym razie był to, no nie oszukujmy się, nie był to najlepszy moment na zostanie Amerykanką. I trochę sobie pluję w brodę, bo mogłam już zostać obywatelką 2 lata temu, w 2023 w marcu, czyli 2,5 roku temu już mogłam zostać obywatelką za Bidena. Natomiast jest coś, jeśli czegoś o mnie nie wiecie, to teraz się dowiecie, mianowicie nienawidzę biurokracji. Dla osoby z ADHD takie coś, co zajmuje... Ile mi zajęło to obywatelstwo? No z 2 godziny robienie tych papierów mi zajęło, a ja to po prostu przez 2,5 lat ja to odsuwałam w czasie, żeby tego nie robić. Ale fajnie, zawsze się tak patrzyłam na te psy, które wystawiają głowę za okno, a teraz sama takiego mam. Także niestety, ale ta prokrastynacja u ludzi z ADHD to jest fakt, więc no trudno. W każdym razie, jak to się stało w ogóle, że ja dostałam papiery? To ci, co nie wiedzą, to ja się tutaj przeprowadziłam na wizie L2, a to oznacza, że byłam małżonką profesjonalisty. Moim mężem pierwszym był menadżer z Google'a i był Kolumbijczykiem i też nie miał żadnych papierów. I dopiero jak tu się oboje przeprowadziliśmy z Wrocławia, to dopiero wtedy on też dostał papiery. Więc tak naprawdę Google zasponsorowało nas obojga. I przez to, że mnie zasponsorowali, że dzięki nim najpierw zdobyłam kartę potwierdzającą Employment Authorization Card, czyli kartę potwierdzającą, że mogę pracować. To miałam chyba 2 lata, czy 3 nawet. W 2018 dostałam zieloną kartę i w teorii po 5 latach, odkąd dostaniesz zieloną kartę, zielona karta jest na 10 lat, po 5 latach już możesz się ubiegać o obywatelstwo. I moja zielona karta była właśnie z marca 2018, więc też mogłam w marcu 2023 już sobie składać. Natomiast no niestety, tak jak mówię, prokrastynacja, mogłam zostać obywatelką za Bidena, zostałam za Trumpa, co było dodatkowym stresem. Już Wam mówię, co i jak dalej. To, że Google zasponsorowało mi tą zieloną kartę, to dzięki temu ja oszczędziłam kupę kasy, ponieważ ci wszyscy lekarze, prawnicy, opłacanie tych dokumentów, tych spotkań, o uważaj tam Luna, opłacanie tych spotkań to jakieś 20 tysięcy dolarów jak nic przyoszczędziłam za to, że za wszystko płaciła firma tego pierwszego męża.
I w końcu zdecydowałam się, dobra, muszę cholera zrobić to obywatelstwo. Wiecie, jak się zdecydowałam? Kupiliśmy ten dom. Mam tutaj normalnie założoną firmę na Florydzie. Kupiliśmy dom, teraz adoptowaliśmy pieska, ale to pieska już później adoptowaliśmy. Ale w każdym razie mój mąż jest Amerykaninem. Na zielonej karcie nie możesz wyjeżdżać powyżej 6 miesięcy ze Stanów Zjednoczonych. Też inne ma się oczywiście udogodnienia jako obywatel. Poza tym jest też mniejsze ryzyko, znaczy teraz w teorii nie powinni mnie stąd jakby deportować, tak? A wcześniej, wiecie, ja na tym kanale politycznym to przyznam się, że trochę psioczę na Trumpa, więc miałam takie przez chwilę, takie miałam myśli, jak daleko zaszło to AI w odczytywaniu twarzy, w rozkminianiu, co kto postuje. Ja uważam, że moje gadanie, na przykład negatywne gadanie o tej administracji jest wyrazem patriotyzmu, ponieważ ta administracja psuje Amerykę. Więc dla mnie to działanie moje popo w Ameryce wskazuje moją miłość do Ameryki i tego, jak bardzo za nią tęsknię i jaki kraj tracimy i w jaki głupi, po prostu absurdalny, satyryczny sposób. To nie jest też, to jest też przy okazji, że rozsiewa się faszyzm po tym kraju, to jest też bardzo, to jest to głupia forma faszyzmu. W sensie to nie są jacyś wykwintni dyktatorzy, tylko po prostu, no, ćwoki. <laughs> A dlatego też jest to takie zabawne czasami, jakie tutaj sytuacje się odstawiają, natomiast to już na Popo w Ameryce. Ale właśnie ta sytuacja polityczna też miała duży wpływ na ten mój egzamin. W końcu po tych kilku latach, odkąd niby mogłam dostać to obywatelstwo, stwierdziłam, że w końcu to zrobię, dlatego że kupiliśmy dom i próbowałam zmienić... Czekajcie, bo mi tutaj kupą zaśmierdziało, ale to chyba bąk, bo nie widzę żadnej kupy. A jak coś, to tutaj w nagraniu będzie, jak się mój pies zesrał. Pojechałam, żeby zrobić sobie prawo jazdy. Próbuję sobie robić to prawo jazdy, a oni do mnie, a nie, nie może pani zmienić ani adresu, ani nazwiska, bo musi to pani wszystko zmienić w systemie najpierw imigracyjnym, bo nie jest pani Amerykanką. Więc ja taka wkurzona. Później pojechałam do Polski, spóźniłam się z premierą na moje książki, to znaczy zapremierowała moja książka o Nowym Jorku i ja przyjechałam do Polski już po premierze, bo tak ciężko było jakieś spotkanie z tym urzędem, który ci daje prawa jazdy.
umówić. I było tak ciężko z nimi to umówić. Czekałam pół roku na to spotkanie i akurat przypadało, zanim wiedziałam jeszcze, jaka będzie data premiery książki, rozumiecie? Czyli miałam już to spotkanie, więc musiałam zostać dłużej w Stanach. Dopiero po tym spotkaniu pojechałam do Polski i nic na tym spotkaniu nie załatwiłam, bo mnie z kwitkiem w ogóle odrzuciły. Powiedziały, no, że musi pani to najpierw wszystko zmienić w urzędzie imigracyjnym. Więc takie to wszystko było po prostu na marne. I to spóźnienie się na premierę książki, i czekanie w tych kolejkach, i zapisywanie się na ten termin, czekanie na ten termin, kolekcjonowanie, zbieranie wszystkich tych dokumentów, masakra. W każdym razie, jak ona mi to powiedziała, to ja tak, och Boże, wyjechałam do tej Polski, zrobiłam premierę książki, zrobiłam spotkania autorskie z wami wszystkimi. Także dziękuję wszystkim, którzy się tam pojawili na tych spotkaniach autorskich. Natomiast jak tylko wróciłam, to tak stwierdziłam, dobra, potrzebuję nowego prawka, potrzebuję tego obywatelstwa, już za długo jednak trwa ta prokrastynacja, więc dobra, zajmę się tym. I słuchajcie, jak ja usiadłam, w 2 dni to robiłam. To znaczy nie chciałam, znaczy nie, że nie chciałam, tylko zmęczyłam się szybko, robiąc to wszystko naraz. Bo tam takie proste rzeczy, które dla was, jakbyście robili sobie obywatelstwo, dla was to byłyby proste rzeczy, te pytania, które tam są. Dla takiej osoby jak ja były dość skomplikowane. Bo dwa pytania, które zajęły mi najwięcej czasu, były najbardziej skomplikowane, to były: gdzie podróżowałaś w ostatnich 5 latach oraz z jakich firm, jakie firmy ci płaciły, jak zarabiałaś pieniądze w ostatnich 5 latach. A ja, wiecie, w Stanach Zjednoczonych generalnie pracuję w gig to gig economy, więc ja mam tyle różnych prac. Odkąd tutaj mieszkam na Florydzie mniej, bo założyłam swoją firmę i wszystko robię pod swoją firmą. Natomiast cholera, w tym Nowym Jorku to ja przecież miałam milion różnych prac i musiałam to wszystko zbierać. Do tego hajtaliśmy się przecież w Portugalii, więc tam też parę razy polecieliśmy, żeby szukać sali. Oj, co tam się dzieje? Parę razy polecieliśmy, żeby szukać sali, jakieś tam później miesiące miodowe, wyjazdy, wiadomo. Więc też znalezienie tych wszystkich dat, kiedy ja gdzie jechałam, to też było cholera skomplikowane. Dlatego zajęło mi to 2 dni, ale myślę, że tak czasowo ze dwie, dwie i pół godziny, więc ten proces samego nie taki straszny diabeł, jak go malują. Myślałam, że będzie o wiele, o wiele gorzej i ciężej, ale na szczęście szybko dosyć te papiery mi poszły. Nie musiałam żadnej firmy wynajmować, bo też można sobie wynająć firmę, która za ciebie wszystko ci ogarnie. Natomiast ja nie robię sobie sama podatki i lubię takie rzeczy robić.
Znaczy inaczej, ciężko mi się do tego zabrać jako osobie z ADHD, natomiast jak już przysiądę, to jest fajnie, to jakby ciekawie się to robi. I w każdym razie nie pamiętam, ile to kosztowało, bo wiem, że pewnie mnie zapytacie, ile to kosztowało, ale wydaje mi się, że w każdym stanie jest inaczej. To tutaj Wam wkleję, ile kosztuje obywatelstwo na Florydzie. Wydaje mi się, że coś koło 700-800 chyba zapłaciłam. No i wysłałam te dokumenty i zawsze mi ludzie mówili w Nowym Jorku, że to się tak długo czeka, że miesiącami się czeka, że w ogóle to trwa i trwa i trwa. Słuchajcie, w ciągu 2-3 tygodni dostaję maila, że jest wyznaczony termin na egzamin, który odbędzie się tam za miesiąc. Czyli w sumie minęło 1,5 miesiąca od momentu, może 2 miesiące, od momentu, kiedy ja wysłałam ten dokument, do momentu, kiedy już tam siedziałam w biurze z babką i rozmawiałam i robiła mi ten test, słuchajcie. Test ze znajomości historii Stanów Zjednoczonych oraz sytuacji jakby polityczno-ustrojowej. To znaczy, że to jest właśnie republika, że jest trójpodział władzy, kiedy jakie wojny były, kto podejmuje jakie decyzje, na ile są senatorzy i tak dalej. Takie 128 w sumie pytań właśnie, bo kiedyś było 100 pytań i 6 zadawali ci pytań, trzeba było odpowiedzieć, inaczej, zadawali ci 10 pytań, trzeba było odpowiedzieć na 6. A teraz zadają ci, trzeba odpowiedzieć na 12 pytań, ale nie, jeszcze to nie weszło, to chyba wejdzie od przyszłego roku. Natomiast ja już się uczyłam ze 128 pytań. Pytacie się, skąd się uczyłam, jak się uczyłam, to dosłownie ściągnęłam sobie darmową apkę. Bo dosłownie wpisałam w Google, nawet wykasowałam już tą apkę, nawet nie wiem, jak się nazywała. Dosłownie pytania na egzamin na obywatelstwo i tam jest apka i z tej apki można się uczyć. Ja się z tej apki uczyłam, zrobiłam sobie notatki. Całość uczenia się, takiego w cudzysłowie wkuwania, zapamiętywania co i jak, zajęła mi może 4 godzinki. No bo tam większość wiedziałam, jak się już interes... Uważaj, Luna. Oj. Większość wiedziałam, jak już się interesuję tą polityką, tak czy owak, ale też sporo musiałam się nauczyć. Nie wiedziałam o żadnych wojnach tam z XIX wieku, czy jakieś takie pierdółki, wiecie, nie? Czy o czym jest ten akt, tamten akt i tak dalej. Słuchajcie, podjechałam teraz do parku z psami. Widzę, że jest kilka większych piesków, także cudownie. Zatrzymuję się i wychodzę z Luną i opowiem Wam resztę tej historii. Zacznę od tego, jak pojawiam się na egzaminie i po prostu pierwsze pytanie, które zadaje mi kobieta, rozwala mnie na kawałki. Także już wychodzę z Luną i już Wam mówię.
Boże, jak się już cieszy. Wait, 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 wait. Wait, Luna, wait. No to już. Już ogonek pracuje na maksa, już koniec. Chodź, idziemy do środka. Come. Yes. You're gonna meet your new friends. Yes. O, już wie, gdzie tutaj się wchodzi. O Jezus. Proszę cię, kochana. Wait. Fajne są te parki takie tamte już piszczą, już się chcą bawić. Zobaczcie na to, jakie to słodkie. Już się chcą bawić. Wait, Luna, wait, Luna. Wait, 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 wait. Go, play. I pobiegły. I tyle widziałam psa. Już koniec, już nie ma psa. Pies już tam się świetnie bawi, patrzcie na to. Ale super. No dobra, ale miało być o obywatelstwie, to wracam do historii. No ale fajne, fajne są takie parki tutaj, co? W Polsce też słyszałam, że są. Aczkolwiek jak ja jeszcze mieszkałam w Polsce 11 lat temu, to jeszcze tak nie było jak teraz. Łatwo. <laughs> O Jezu, jak się cudownie bawi. Nabiega się za wszystkie czasy. Fajnie, że wraca czasem, patrzy, co u mnie słychać. Natomiast ja sobie tutaj usiądę na ławce i Wam opowiadam co i jak. Ech, może tak sobie usiądę, żebyście mogli troszkę też obserwować z tyłu psiaki bawiące się. Na spotkaniu, słuchajcie, z babką, z urzędniczką, zabiła mnie jednym z pierwszych pytań. Ona się mnie pyta, ilu mężów pani miała? <laughs> A ja miałam takie, o kurde, what the fuck, 15. <laughs> Nie, miałam dwóch. Chodziło o to, że ja zdobyłam to obywatelstwo będąc z innym mężem, tak, na innych warunkach, jako żona na L2, natomiast teraz zmieniałam nazwisko na nazwisko mojego męża tutaj, Amerykanina, więc babka tak po prostu zadała to pytanie, natomiast ja się dziwnie poczułam. I odpowiedziałam właśnie, to jest też najgorsze, bo ja nie potrafię normalnie odpowiedzieć na to pytanie. Jest coś, co zawsze mówię swoim turystom, jak właśnie się pytają, jak się znalazłam w Stanach Zjednoczonych i tak dalej. Zazwyczaj pojawia się właśnie to pytanie, czy mąż i tak dalej. Więc ja mam taką odpowiedź, którą sobie wymyśliłam z parę lat, no nie parę lat temu, bo jestem hajtnięta 2 lata z Joeyem, ale wymyśliłam sobie taką odpowiedź, która wszystkich zawsze śmieszy. Ja byłam tak zdenerwowana w tym biurze. No cześć, Luna! Good dog! Skoczyła tutaj do kamery, patrząc co to. Byłam tak zdenerwowana, że jej odpowiedziałam tą automatyczną odpowiedzią, którą już sobie wypracowałam z turystami. A ta odpowiedź brzmi: dwóch i mam nadzieję, że na tym się skończy, bo nie chcę być jak Ross z Przyjaciół.
Babka zrobiła smirk, czyli takie, tak się pod nosem uśmiechnęła, więc ja miałam okej, nie zjebałam jakoś strasznie. Natomiast to też tak rozluźniło trochę tą moją atmosferę w głowie, że sobie myślę, dobra Olka, już nie żartuj sobie tutaj, już teraz serio. I pozadawała mi pytania. Zapytała się o to, kto jest głównym sędzią w Sądzie Najwyższym, bo oni tam losują te pytania, z tych 128 losują. I właśnie teraz dostałam 6 pytań, a ma być 12 i Trump zmienił, że ma być 12. I nie wiadomo, kiedy to zmienią. Mi się wydaje właśnie, że od stycznia. Mi zadała 6 pytań. Jakie są dwie partie w Stanach? Proste bardzo, wylosowała je. Co się wydarzyło 11 września 2001? Do tego, jaki jest główny sędzia Sądu Najwyższego? Od kiedy można stać się członkiem armii? Odpowiedź brzmi od 18 roku życia. I później jeszcze było pytanie o jakąś wojnę z XIX wieku. Wymień jakąś wojnę z XIX wieku. Taka największa wojna XIX wieku to jest 1812. Z Brytyjczykami walczyli. Dodatkowo jeszcze co mamy, myślę. Jeszcze było jedno pytanie, ale już nie pamiętam. W każdym razie nic mnie nie zaskoczyło. Na wszystko odpowiedziałam. Cześć Luna. Przyniosłaś mi piłeczkę? Jakąś brudną piłeczkę, którą tu znalazłaś? Dobra, będzie się bawić z piłeczką. Nabiegała się teraz, chwilę posiedzi. W każdym razie zdałam to. Udało się, dostałam taką kartę potwierdzającą, że właśnie to zdałam. Po czym pani właśnie powiedziała, że ktoś się ze mną skontaktuje odnośnie spotkania. Niestety nie mogłam odebrać, byłam w pracy, w ogóle nie wiedziałam, że ktoś do mnie... A nie, nawet nie byłam w pracy. Słuchajcie, ktoś do mnie o 7:04 zadzwonił. Od 7:00 zaczynają pracę, a ja dostaję telefon o 7:04. No to jak? No to spałam, nie odebrałam. I w każdym razie nie miałam możliwości negocjacji tego terminu, tego spotkania, zaprzysiężenia. Na szczęście tam się udało. Jak miałam ten egzamin, to też nie miałam możliwości negocjacji tego terminu, więc musiałam przesunąć sobie klientów. Na szczęście mogliśmy w inny dzień się spotkać. <clears throat> W inny dzień mogliśmy się spotkać i w inny dzień ich oprowadzałam. No i w każdym razie wyznaczyli mi ten termin i kochani moi teściowie, to było w ogóle o 8:30 rano ta ceremonia zaprzysiężenia, a moi kochani teściowie wstali o 6:00, przyjechali godzinę drogi, żeby ze mną być. Moja teściowa bardzo się wzruszyła, bo ona też jest imigrantką, pochodzi z Izraela. Wtedy to jeszcze była Palestyna, jak się urodziła, nazywało się to terytorium Palestyny, czy coś takiego.
I przyjechała tutaj też jako imigrantka i też była zaprzysiężona, też miała tam swoje citizenship, tak jak ja. Więc ją to bardzo wzruszyło. Ona powiedziała, wow, że to tyle emocji, że ja pamiętam, jak ja przez to przechodziłam. To była też pierwsza ceremonia taka dla Joeya i dla jego ojca, którzy są Amerykanami. Czekajcie, spróbuję zawołać i dam jej treata, jak do mnie przybiegnie. Luna! Luna! Come! Ale fajnie, że przybiega! Good dog! Good dog, get the treat. Luna, get the treat. You don't want a treat? Yes, you want a treat. Jezus, jaka brudna jest. Pożałowałam tego szybko. <laughs> Na szczęście mam ciemne spodnie właśnie w tym celu. Hej, psia mama. <laughs> Także dostałam ten certyfikat, dali mi tą tanią flagę Made in China, ale to powiem wam, że to jest też takie uczucie psychiczne, fajne, że mam już teraz taki ten większy luz trochę w głowie. I na przykład jak poszliśmy na obiad, na brunch, bo to była 9:30, 10 rano, więc poszliśmy na brunch z tymi rodzicami Joeya, to tam taka sytuacja, <laughs> że ci rodzice, ja coś tam mówię, zaczynam głośno mówić przez przypadek, tak zupełnie przy stole, po czym mówię, aha, sorry, że teraz tak głośno mówię, bo teraz też jestem Amerykanką, nie? I wszyscy w brecht, bo to taki stereotyp o Amerykanach, że są bardzo głośni. Nie stereotyp, naprawdę są głośni. Także to raz. Dwa, później mówię, że o, że nie zrozumiałam, co ten kelner mówił, bo miał akcent. Na co <laughs> Joey do mnie mówi, poczekaj, już z ciebie Amerykanka, już akcentów nie rozumiesz? <laughs> Także uśmialiśmy się. I generalnie takie, powiem wam, fajne uczucie, że gdzieś tam jedziemy na przykład na następny dzień, gdzieś jedziemy i było napisane kawałek cytatu, było napisane We the people. I ja mówię do Joeya, mówię, zobacz, to jesteśmy we the people, ja też jestem teraz częścią we the people. I on mówi, no to faktycznie psychicznie jakby nawet jest inne uczucie mieszkać w Ameryce, będąc obywatelem, to przyznałam mu rację. Coś w tym jest, powiem wam. Coś jest takiego, że teraz bardziej mi zależy, mam mniejszy do tego dystans, co się w tym momencie dzieje, bo teraz czuję bardziej, że to też dotyczy mnie. I jak się daje tą przysięgę Stanom Zjednoczonym, to trzeba się wyrzec innych krajów. To znaczy, jeżeli kiedyś by Stany atakowały Polskę, to według tej przysięgi, którą ja złożyłam, ja bym miała być po stronie Stanów, a nie Polski. Więc to było takie trochę niekomfortowe.
Bo Polka w Ameryce zawsze będzie Polką w Ameryce, tylko teraz jestem zamerykanizowaną Polką w Ameryce. I zawsze będę dumna z tego, że jestem Polką, zwłaszcza w ostatnich latach. Odkąd się wyprowadziłam z Polski, Polska poszybowała do góry, że aż miło popatrzeć. Także doceniajcie to, co macie. A ja teraz mam łatwiejszy wybór, bo teraz to nie jest tak już teraz, że nie mogę sobie wyjechać ze Stanów. Teraz mogę sobie wyjechać ze Stanów, tylko teraz pytanie, czy chcę. Czy wolę zostać tutaj i walczyć i budować dalej to swoje życie ze swoim psem, ze swoim domem, ze swoim mężem. Tyle, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku. Kolejny nowy rozdział życiowy. Jestem pierwszą osobą w mojej rodzinie, która ma podwójne obywatelstwo, więc też przecieram szlaki i pokazuję, że też można żyć w inny sposób, że można inaczej poprowadzić swoje życie. To jest taki fajny pociąg, a propos, to jest taki fajny pociąg, który jeździ po tych wszystkich mniejszych miejscowościach nad Miami, bo ja teraz jestem w Hollywood, nad Miami. I zatrzymuje się właśnie na stacjach, gdzie są darmowe parkingi, gdzie ludzie mogą zostawić swoje auto i przyjechać do pracy pociągiem takim. Także super sprawa, bo korki są masakryczne. Widzę, że tam Luna z jakąś dwójką psów się bawi. Trochę tak ją osaczyły, ale raczej nie gryzą, nic się tam nie dzieje. Jakby coś się działo, to będę słyszeć. W każdym razie teraz dog mama, Amerykanka, <laughs> amerykańska dog mama, to teraz nowe tutaj zmartwienia, nowe obowiązki, natomiast no, bycie dog mamą do tej pory jest super, tak samo jak super jest do tej pory bycie Amerykanką. I w następnych wyborach, co fajne, będę mogła już głosować. Zapisałam się, w ogóle też trzeba się zapisać tutaj na wybory, bo to nie jest tak łatwo, że od razu z automatu ma się kartę wyborczą, tylko trzeba się zapisać na wybory i często wiele, wiele tygodni przed takimi wyborami. Więc tutaj dano nam możliwość, żeby się zapisać i wiecie, co tutaj trzeba zrobić? Trzeba zaznaczyć, do której partii się przynależy. Natomiast można też zaznaczyć, że jest się independent, niezależnym, także ja to zaznaczyłam, że jestem niezależna i tyle. <laughs> Dobra, dziękuję Wam bardzo za zobaczenie tego odcinka i do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale Polka w Ameryce. A ja idę może trochę Lunie wody dać, bo widzę, że już jest zmęczona i chętnie by się coś napiła. Trzymajcie się, kochani. Pa, pa!